Zostań strażakiem. Na maniaczku. Na maniaczku.
W lewo jedziemy?
J R G cztery, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Tam jest czwórka, wiesz? J R G cztery.
Mhm.
No, czekaj, to tutaj tylko pyknę, pyk. Kogo witam, kogo goszczę? dziewiątego grudnia w prawo, <laughs> jak, na, jak ten, jak egzaminator teraz będę do, do siebie. I na drugich, na, w sumie na trzecich światłach będziemy skręcać w prawo. Łowcy wyjazdów, odcinek drugi. Zrobiłem spontan, dał, dałem cynka na, na Instagramie, na Zostań Strażakiem. Chętny, żeby na coś takiego może dzisiaj skoczyć o dwudziestej trzeciej, to niech tutaj się zgłosi w kwadraciku. Zobaczymy, ile osób by było chętnych, żeby dzisiaj coś takiego zrobić o dwudziestej trzeciej, jak już tutaj popracuję. A dlaczego o dwudziestej trzeciej? Dla złapał, odezwał się do mnie Marcin, kryptonim operacyjny Max Was z Ełku, tak? Dobrze mówię?
Dokładnie.
Dobrze mówię? Pozdrawiamy. To Mazury, tak? Nie Warmia?
Mazury.
Mazury. Pozdrawiamy Mazury, pozdrawiamy też Warmię. Teraz lecimy. Lecimy. Gdzie ja tu mam coś wam pokażę. Teraz lecimy na misję pierwszą. Mam, mam tu koperty z e, opaskami do wysłania i lecimy na Świętokrzyską, poczta całodobowa, skrzynkę na listy. Musimy jej nawrzucać i tam sobie skręcimy w prawo. E, a później jedziemy gdzie? Jaką jednostkę wybieramy?
Trójkę?
Może być trójeczka. Ostatnio byłem po trójeczką, ale może być. Ciekawe samochody. Wóz drabiniasty. Zobaczymy. Może w akcji. Dobra, jedziemy pod tą trójeczkę. W międzyczasie te listy i, i, i ja teraz kończę nadawać i muszę parę Instagramów powrzucać. I standardóweczka, zamiana, zamiana miejsc. Kolega tutaj małyszóweczkę prowadzi. Jak się prowadzi? Spoczko?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, bo to bardzo fajna furka jest. Dobra, i lecimy. O, taka ciekawostka, taka ciekawostka. Ten kościół, on był mniej więcej z piętnaście metrów, gdzie, gdzieś tutaj, gdzie ten samochód jedzie. Ten autobus wjechał. Był w tym, w, w tym miejscu i on został przesunięty. Podniesiony z fundamentów i go przestawili o kilkanaście metrów. Taka ciekawostka. I po tej ciekawostce lecimy dalej.
Dobra. Na poczcie jestem. Proszę pani, gdzie takie listy wrzucę? Gdzie jest skrzynka na listy?
Tam między tymi fioletowymi filarami.
I do której wrzucić, bo tam dwie dziury są.
Słucham?
Tam jest priorytetowe ekonomicznie. Coś, to do której?
Tak. A do której pan rzuci?
Raz. Tak jak obiecałem, tak robię. Opaseczki wysłane do siedmiu osób. Już zaległości nadrobiłem. Teraz lecę tutaj pod J R G trzy. Pozdro. J R G trzy, J R G trzy. Na roleczki sobie wyszedłem. I łowcy wyjazdów, rolki edition. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt pięć. Zaliczone. Dziękujemy namaniaczku. Dobrze, jedziemy.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden drążek, dwadzieścia trzy sześćdziesiąt koperta i jedenaście cztery beep test.
Jedziemy. I o to chodzi, gratuluję, stary.
Dziękuję.
Opłacała się współpraca, kończymy.
dwadzieścia sześć podciągnięć, koperta dwadzieścia dwa sześćdziesiąt dziewięć i beep test dziewięć cztery.
Suma? Średnia znaczy się?
pięćdziesiąt osiem i sześć.
Dobra, graty. dwadzieścia trzy podciągnięcia, koperta dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, ale bipem nadrobiliśmy dziewięć siedem, życióweczka.
dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. dwanaście podciągnięć, dwadzieścia trzy i sześć na kopercie i dziewięć i osiem na bipie.
No i takie dziewuchy to mogą być strażakami, nie? Jakby ktoś miał jakiekolwiek pytania. Listy wysłane. Poznaliśmy się dzisiaj, a znaliśmy się już wcześniej. Marcin, ratownictwo powiatu, ratownictwo powiatu ełckiego, dobrze wymawiam?
Pozdro. Dokładnie tak.
Dobrze wymawiam. Poznaliśmy się już kiedyś, jakimiś tam zdjęciami się wymienialiśmy, coś teges. I dzisiaj się do mnie odezwał tam z prywatnego swojego już konta. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, nie wiedziałem, kto to jest. Myślałem, że jakaś randomowa osoba, której nie znam, a tu proszę. Ale pierwszy raz się na żywo generalnie zobaczyliśmy, miło cię poznać.
<laughs> Również.
I teraz sobie jedziemy pod J R, J R G, J R G trzy. Zobaczymy, co tam, jak tam. Jak wam się podoba ten cykl, bo to jest drugi odcinek. Ile tam posiedzimy pod tej trójce, co?
No zobaczymy.
No.
Tak myślę, że koło godzinki to by było git.
No.
No, tak koło godzinki posiedzieć i styknie, kurczę. A następnym razem może się gdzieś po, wy, wybiorę do, do kogoś z was, do jakiegoś yy, powiatu tutaj ościennego. Tak jak mówiłem, w granicy sto kilometrów mogę dojechać. Piszcie, piszcie, jakie jednostki byście proponowali w odległości stu kilometrów, które mają, które mają sporo wyjazdów. Piszcie nazwy tych jednostek, skąd są i ile mają wyjazdów. Te dwie informacje w komentarzach. A my teraz ulica Krucza. Mamy jeszcze około dwóch i pół kilometrów do J R G, do, raczej do Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy. I w tym budynku również mieści się jednostka ratowniczo-gaśnicza numer trzy. Mamy J R G, J R G trzy i Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy zarazem. Ciekawostka historyczna, dwie rogatki. Kiedyś to była granica miasta. Za tymi grani-, za tymi rogatkami zaczyna się Mokotów, a kończy Śródmieście. My w tej chwili w Śródmieściu jesteśmy. A Mokotów to kiedyś była wiocha pod Warszawą. Na początku lat jeszcze, przepraszam, na początku dwudziestego wieku. Dostrzegasz tam w garażach, czy wszystkie są, czy jeszcze nie?
Mm, nie.
Jeszcze nie. Kogo witam, kogo goszczę? Oczywiście na Maniaczku do dwudziestego pierwszego grudnia. Chwytaczek, klips, gratis do każdej pary rękawic technicznych. Na maniaczku kropka p l. Dziękuję. Sytuacja. Sytuacja. Wszystkie są? Wszystkie są. Ale nie tyłem, przodem, mordo. Tą stację pewnie często odwiedzają strażacy, co? Sam nieraz na niej byłem. Kocur przebieg, ale nie czarny, widziałeś, czy nie? Widziałeś kocura? Dobra, i mamy godzinę dwudziesta trzecia pięćdziesiąt sześć. No tak sobie tu zaplanowaliśmy, że godzinkę tutaj zostajemy i zobaczymy, czy będzie jakiś alarmowy wyjazd. Ale mroczne. Zobaczcie, co jest. O, zobaczcie, jaki sprzęcior. Patrzcie, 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 jaka okazja. Ja tu mieszkam obok. G C B A.
S, S H. O, Skania. Tak jak na czwórkę. Spytam się, co się stało. Siemano. Ja z szesnastki strażakiem jestem w ogóle.
No, pewnie, że poznajemy.
Tu mieszkam, no siema. Co się stało?
A, instalacja.
Instalacja? Siema.
Miałem ci odpisać, co to jest te rolgi, ale wstydziłem się, że się pomylę o jedno to.
Co? O co?
To, co wrzuciłeś do tego rolgisa.
A. Lecę, nie mam siły gadać, a jeszcze mi kilometr został. Nara, chłopaki. Kurde, nie mam siły gadać. No tu G B A. Kogo witam, kogo goszczę oczywiście na maniaczku. Tu Dawid, tam Marcin, ratownictwo powiatu ełckiego. Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy i w tym samym budynku jednostka ratowniczo-gaśnicza numer trzy. Idziemy sobie zobaczyć samochody, ja w tym czasie coś pogadam o tym. Zdarzyło mi się być w czasie służby na J R G trzy. Z tego co pamiętam, tak, w szkole, w szkole jak byłem podchorążym, jak w szkole byłem podchorążym, to mieliśmy praktyki na trójce i miałem praktyki. Pamiętam, tutaj nie wiem, niedużo razy, może raz na pewno, no niedużo, raz, dwa, może trzy, myślę, że około dwóch razy tutaj byłem za czasów podchorążackich. Tak samo jak za czasów podchorążackich byłem jeszcze chociażby w J R G jeden, J R G trzy, cztery, pięć, na szóstce byłem, na ósemce i to chyba z podchorążackich, podchorążackich wszystko, na wyższych nie byłem. Jedna sytuacja taka mi się y, przypomniała właśnie, jak służyłem na szesnastce i obstawialiśmy tutaj rejon trójki, gdyż y, cała trójka była na ćwiczeniach, jakichś takich większych, poważniejszych i musieliśmy rejon, rejon tutaj y, trójeczki obstawiać. Wspólnie chyba to wtedy było z dwunastką. Nasze było G B A i chyba dwunastkowy MAN, jak dobrze pamiętam, G C B A. I my tutaj byliśmy, dwie ekipy z dwóch jednostek, oni na ćwiczeniach i doszło, yy, doszło do nas yy, informacja o zdarzeniu. Alarmowani byliśmy, że wybuch z gazem nastąpił w restauracji przy ulicy Solec, taki pawilon centra handlowe pod estakadą na, pod Alejami Jerozolimskimi. Jest to rejon jakby graniczny, tak, jerozolimski, rejon graniczny z czwórką to estakada pod, czyli to, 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 to było na granicy tutaj rejonu. Jak dojechaliśmy na miejscu było J R G cztery, nie pamiętam czy J R G trzy też dojechało na miejsce, ale na pewno tam się z czwórką spotkaliśmy. Oficer operacyjny też był na miejscu, pamiętam.
I co się okazało, tam doszło do, do wybuchu butli z gazem w takim, w takim lokalu wietnamskim, wiecie o co chodzi, tak zwany, tak zwany Chinol. I to taka sytuacja mi się przypomniała. I teraz zobaczymy, co oni tutaj mają. Drabinka Iveco, zobaczcie, drabina Iveco. Fajna rejestracja, dwa dwa dwa. O, lecimy i lecimy dalej. Manik Iveco. O, światełko się zapaliło. O, tu chyba mototrak, co? I tu Skaniusza. Skaniusza. I z tyłu jest S D L K. S D L K, nie wiem, czy sięgnę tutaj. Czy sięgnę, ale to ciekawy samochód. Dobra. Już ręka mi zmarzła od tego nagrywania. Idę do Marcina, siadamy do fury. Jesteśmy tu ile już? Jesteśmy tu już dwadzieścia minut. Tu kiedyś było stanowisko kierowania, ale na czas remontu zostało przeniesione na J R G dwa i stanowisko miejskie komendanta, stanowisko kierowania komendanta miejskiego mieści się nie tutaj teraz, tylko na J R G dwa, Warszawa, Włochy, rejon graniczny z Ursusem. Dobra. Pogadałem trochę, pogadałem, były, wiesz co, duble, więc troszeczkę mi to zajęło. Łapa mi zmarzła. A ty zmarzłeś czy nie?
Nie, ja przyzwyczajony.
No. dwadzieścia minutek już, kurczę, jesteśmy. dwadzieścia minutek. Myślę, że tu wyjazdów jest tyle, że statystycznie, znaczy to sześć na dobę, czyli statystycznie co cztery godziny. Więc jak statystycznie co cztery godziny, a jesteśmy tutaj, będziemy godzinę, to mamy dwadzieścia pięć procent szansy, że nam się coś trafi. Tak to wyliczyłem wedle rachunku prawdopodobieństwa. Jest kawka, kogo witam, kogo goszczę. Godzina pierwsza piętnaście. Jest mały szuwa. Kończymy nasz posterunek dzisiejszych łowców spontanicznych, co od dwudziestej trzeciej ruszyłem, wziąłem Marcina z ratownictwa, podjęli, podjechaliśmy tutaj. O.
Pod J R G trzy. I słuchajcie, czekam na propozycję, yy, dawajcie znaka, gdzie byśmy mogli zrobić jakiś łowców wyjazdów. Kto mnie zaprosi, podjadę, podjadę, ale tak słucham. Podjadę, gdzie będzie trzeba. No tak na razie mówię okolice stu kilometrów. Piszcie jednostki, yy, ile mają wyjazdów, zobaczymy co i jak. A tymczasem ciao, ciao, bella, adios, ma chérie. Kończę, teraz ja prowadzę furę i spijam kawkę. Jestem umęczon, ale jestem podniecon. Pozdrawiam serdecznie. Uff, ale jestem maniak. Zmęczony jestem, ale cały czas adrenalinka trzyma. Pozdro. Salut, zdróweczko, ziomeczki. Zdróweczko. Chcesz dostać się do straży, lecz nie wiesz, jak zabrać się za sprawnościówkę? Napisz do mnie na priv, pokażę Ci, na czym polega współpraca ze mną. Pozdrawiam.
Zostań strażakiem. Na maniaczku.